Okej.
Jak się masz, Kate Walker? Czy wkrótce opuścisz szpital?
Niestety nie.
Jesteś smutna. Dlaczego?
Muszę znaleźć jakiś klucz, żeby otworzyć drzwi i w końcu się stąd wydostać. To rodzaj testu, wiesz? Przeszłam ten test, ale klucz nie pasował. A po porównaniu z innym kluczem okazało się, że był uszkodzony. Zaczyna mi się wydawać, że oni robią wszystko, żeby nas tu zatrzymać, Kirk. Czy tego chcemy, czy nie.
To poważne oskarżenie. Jesteś pewna?
No oczywiście, że jestem pewna. Przejrzyj na oczy, zaczynam mieć Przejrzyj na oczy.
Tak, jestem pewna, Kirk. Sam zobacz, przywiązali cię do tego łóżka. Nie uważasz, że to dziwne? Nie wydaje ci się, że traktują nas jak więźniów?
Od chwili rozpoczęcia terapii doktor Olgi jestem bardzo słaby. Ale to ponoć normalne. Mówi, że to chwilowe skutki uboczne.
Koniecznie musimy się stąd wydostać, Kirk.
Niestety, jak widzisz, ja nie mogę udać się na wędrówkę ze strusiami bez mechanicznej nogi, Kate Walker. Ale z kolei ty możesz.
Tylko jak?
Pokaż mi wzór klucza, o którym mówiłaś.
Dobra, otworzymy ekwipunek i weźmiemy tę ulotkę, którą tu powinniśmy mieć. Okej. Pamiętajcie, żeby oglądać te elementy. Jak powiedziałem, za 15 oglądnięć macie tam achievement.
Tak myślałem. Myślę, że dzięki temu nasz kowal powinien naprawić twój klucz. O ile oczywiście zdołasz mu to dostarczyć.
Pocztę ciężko będzie tu znaleźć.
Udaj się na balkon. Znajdziesz tam sowę naszej szamanki. Dzięki niej kontaktuje się z ludem. Przekaż jej ten klucz, a ona weźmie go do naszego kowala.
Jasne. Bardzo ci dziękuję, Kirk.
Dobra, to wyjdźmy na ten balkon. Spróbujmy się z tą sową porozumieć.
Hej, hej! Ptaszku, hej! Mam coś dla ciebie!
Nie, ani drgnie. A jeszcze zmieniła tylko miejsce siedzenia. Widać, za dużo tam narobiła. Dobra, wróćmy do Kerka i powiedzmy mu, że nic z tego.
Jeśli chodzi o tego ptaka, chyba coś jest nie tak. Nie chcę przylecieć, gdy go wzywam.
Stara sowa faktycznie bywa kapryśna. Czy próbowałaś zwabić ją na balkon?
Nie mam pojęcia, czego mogłabym użyć.
Porozglądaj się po podwórzu. Może uda ci się znaleźć coś, co ją zainteresuje.
Czemu nie? Okej, spróbuję. Dziękuję za twoją pomoc.
Nie za ma co, Kirk.
Dobra, słuchajcie, w tej chwili wydaje mi się, że tych dwóch gości z Baranur, co tu siedzą 20 lat, powinni już, no właściwie jeden, powinien spać. Także pójdźmy tam i zobaczymy, czy już śpi. Widzicie, nie ma ich tam, więc chyba tu siedzi na tej ławce. No jest, widać go tutaj. I teraz weźmy podstępem, zabierzmy mu ten klucz, ten klucz będzie potrzebny. To o tym kluczu, czy ten klucz jest potrzebny, czy nie, przekonalibyście się idąc do ptaszarni, ale ja wam mówię już, że to tak można zrobić. I zaraz można tutaj też z tym gościem pogadać, on wtedy powie wam, że gościu ten znowu usnął, jak grali w szachy i tak dalej. No ale do ptaszarni idziemy tutaj, no i mamy ptaszki. Okej, gdzieś wlazła. Kurczę. No nie. Chodź, Kate, chodź. Okej, tu użyjemy klucza. Kate otworzy teraz te drzwi i weźmiemy sobie ptaszkę. Te ptaki są mechaniczne. Oczywiście pewnie dzieło Hansa. Zabierzmy tutaj te jednego z ptaszków. Słuchajcie, sowa to chyba uwielbia takie ptaki. Tak mi się wydaje, no bo coś musi jeść. Tu z tym gościem mogliśmy pogadać. W sumie nie musimy. Idziemy. Potrzeba nam klucz naprawić. Pominiemy tutaj manglinga. Dobra. I pójdziemy teraz na balkon. I na tym balkonie. Ok. Weźmy tak. Nie wiem, czy to... O, tutaj się... Nie wiem, czy to tak się da, słuchajcie. Chyba że wyjdziemy i tu się da jakoś. O, jest, dobra. To zostawmy to tak. I weźmy teraz tę sowę, tę mechanicznego ptaka. O, nie tak jednak. Chyba jednak tak trzeba to jakoś zrobić. No dobra. A jest, użyj. No to dobra. Weźmiemy, nakręcimy ptaszka, on zacznie machać skrzydełkami, a i ta sowa się zainteresuje i przyleci do Kate. No widzicie sami, jakie to fajne urządzonko. A sowa dosyć kapryśna. No widać, że ma ten, jak te pieski, takie bernardyny chyba. Nie wiem, jak się to nazywa, taka sakiewka do noszenia czegoś. No i teraz wykorzystamy tę sowę właśnie, żeby klucz i wzór klucza przenieść do kowala Jukoli i pewnie on nam dorobi to, co trzeba. O, widzicie?
Cyk i fru. I poleciała. No dobra, poleciała. Teraz musimy oczekiwać, aż przyleci, kowal wszystko zrobi. A tutaj będziemy dalej się zagłębiać w historię. Wymiana wzroku.
Sowa odleciała z kluczem, Kirk.
Bardzo dobrze, Kate Walker. Teraz tylko...
Kirk? Co ci jest?
Terapia doktor Olgi.
No i dostał daweczkę.
Kirk? Kirk! Słyszysz mnie? Obudź się!
No już, już, nie ma się czym martwić, panno Walker.
Czy ona się uśmiechnęła? Co pani zrobiła Kirkowi, doktor Olga, jak mnie mam...
Kim pani jest? Co pani zrobiła Kirkowi? To pani przywiązała go do tego łóżka.
Spokój, panno Walker. Jestem doktor Olga Jefimowa. Pani...
Nieważne, kim pani jest! Ocudźcie Kirka! Natychmiast!
Omdlenia są niestety skutkiem ubocznym terapii, panno Walker. To normalne. W klinice, bez względu na niewygody, protokół musi być przestrzegany.
No tak, to okropne mechaniczne łóżko i wieczne oczekiwanie na protezę, której nigdzie nie ma. Cały ten protokół. Podobnie jak to absurdalne przesłuchanie, któremu mnie poddano.
Wygląda na to, że cierpi pani na zaburzenia urojeniowe po śpiączce. Przy najbliższej okazji zbadam panią, ale teraz muszę poprosić panią o wyjście. Pani młody przyjaciel natychmiast potrzebuje kolejnej dawki leku.
No dobra.
Dobra, już idę. Liczę, że to wszystko mu pomoże.
Moja droga, a dlaczegoż to niby miałoby być inaczej, panno Walker?
Tie. Oczekiwanie jak w szpitalu.
Jak z nim?
Niezwykle dobrze reaguje na leczenie. Nic mu nie jest. Odpoczywa.
Operacja się udała, ale pacjent nie wytrzymał.
Cóż, do widzenia.
Już niedługo panią odwiedzę, panno Walker. Bez obaw.